No witam wszystkich użytkowników. Chciałem was się zapytać, jaki chcecie może poradnik. Czy chcecie o czymś się dowiedzieć, czy mam, mam pokazać coś, jakąś grę, czy co? No chodzi o to po prostu, w jakim sensie powiedzieć? W takim sensie, że ch- chcę wam pomóc w czymś. Nie wiem, doradzić wam, pomóc wam, podpowiedzieć wam. Po prostu chciałem wam pomóc, chciałem po prostu yy, wyrazić, wyrazić swoje zdanie, swoje, nie wiem, opinie na czymś. Po prostu chciałem się zapytać, dowiedzieć się, czy mam po prostu o czymś nakręcić, jakiś film, o czym dokładnie, co na przykład chcecie. Na przykładzie wam powiem o, o ósemce, tak tu macie na YouTube, o ósemce opisałem funkcję. Nie wiem, co chcecie, to wam przedstawię to w filmiku lub pokażę, albo lub omówię to. Zależy od was, co chcecie. Ja po prostu mogę ocenić to wszystko, jak chcecie. Mogę wystawić na przykład yy, przejścia jakichś gier, pokazy gier, pokazy systemu operacyjnego, pokazy, nie wiem, muzyki, poradniki jakieś do gier, do programów. Wszystko akurat mogę wam pokazać lub omówić. To jest, po prostu chciałem wam pokazać to. Udostępnić wam na ten temat. I dzięki, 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 że macie do mnie szacunek. Wiem, że wczoraj może przegiąłem, ale dzięki, że macie szacunek. Że macie mnie szacunek do Michała Guzieka. Po prostu dzięki wam. No i sorry za to. Po prostu wam chcę teraz pomóc. Wchodzę w, do was. Żebyście mnie polubili, żebyście zaczęli, nie wiem, doradzać mi, jakbym ja miał problem, czy co, czy wy byście, byście mieli jakiś problem, to żebym ja wam pomógł zawsze. No po prostu chciałem wam pomóc w różnych sprawach. Nie wiem. To od was zależne. Ja tylko z mojej strony chcę, żebyście mieli ode mnie pomoc jakąś. Pomoc i doradzenie jakiejś sprawy. I to jest wszystko z mojej strony na ten temat. Macie pozdrowienie od Michała Kuzika.
On też pozdrawia was. No i ja was pozdrawiam. Wszystkich tam użytkników YouTube. Piszcie, piszcie, oceniajcie lub pytajcie się o co chcecie. Jak macie jakieś pytanie do mnie, ja wam odpowiem na wszystkie pytania. Tylko proszę nie piszcie jakichś głupich komentarzy. Tylko normalnych, które będzie się dało czytać i na to odpowiedzieć. Pozdro dla was i dzięki, że macie do mnie szacunek.